Dzień dobry, a być może dla niektórych i dobry wieczór. Jaki jest wymarzony świąteczny prezent Wojsława Rysiewskiego? Jakie potrawy najbardziej lubi spożywać przy wigilijnym stole oraz jakie pieśni świąteczne są jego ulubionymi? Tego dowiecie się w tym ostatnim, mam wrażenie, podsumowującym ten rok felietonie pod tytułem Rzucam temat, dlatego nie przedłużając, ja rzucam temat, a was zapraszam na dalszą część tego materiału. Jedziemy.
Musi być poddanie, Filip!
Na koniec jeszcze kilka króciutkich pytań, jeśli chodzi o święta. Jaki jest wymarzony prezent, jaki pan kiedykolwiek dostał, <laughs> albo prezent, o którym pan marzy?
Kupiłem sobie super bluzę.
Jaką bluzę?
Z kapturem.
Okej. Ulubiona potrawa wigilijna?
O kurde.
No trochę ich jest.
Nie wiem, ale generalnie lubię, lubię wszystkie tradycyjne potrawy. No pewnie grzybowa, pierogi i śledzie, jak są fajnie zrobione.
Mhm. Ulubiona kolenda bądź jakaś pieśń, czy piosenka po prostu świąteczna?
Mo- moja córka uwielbia teraz śpiewać Gloria, Gloria in excelsis Deo, także to jest moja ulubiona.
Czego pan życzy fanom i sobie na ten nadchodzący rok, na te święta?
Spędzenia wspaniałego czasu z rodziną, no. A na przyszły rok dużo świetnych gal.
Szanowni Państwo, ja dziękuję. Jest to ostatni wywiad na tym kanale Walki według Filipa. Ja dziękuję bardzo. Ostatni wywiad w...
Ostatni zawsze? Znaczy ever?
No jeśli widzowie będą chcieli, to jeszcze jakiś udziel. Nie no, żartuję. To jest ostatni wywiad, mam wrażenie, w tym roku na K S W, bo K S W już nie będzie, ale mam, mam nadzieję, że widzimy się w przyszłym roku. Ja dziękuję za cały rok.
Ja będę na pewno. Także.
Jakiś ban się szykuje?
A nie, nie, no, no nie, nie, nie wiem.
Dla mnie?
Ja wiem, że będę, no, a, a ty, no to nie wiem, czy przyjedziesz do Radomia. To...
Postaram się, zrobię wszystko, co, co w mojej mocy, bo karta zapowiada się fantastycznie. Niemniej dziękuję za, za cały rok zmagań, dziękuję za te wszystkie wywiady i cały poświęcony czas. Myślę, że przynajmniej z ponad godzina by wyszła, także ode mnie wszystkiego dobrego na święta.
O, myślę, że nawet lepiej. Dzisiaj to z pół godziny pewnie było.
szesnaście.
Eee, no to jeszcze możemy pogadać. Nie, żartuję, bo już na mnie czekają.
Dziękuję bardzo i wszystkiego dobrego na święta.
Dziękuję bardzo, wzajemnie.
Szanowni, ode mnie najserdeczniejsze życzenia dla całej społeczności kanału, ale także również dla odwiedzających sporadycznie moje materiały. Życzę Wam przede wszystkim wewnętrznej, głębokiej harmonii, która w dzisiejszym pędzie konsumpcyjnie nastawionego świata jest jednak bądź co bądź trudna do osiągnięcia i bez względu na to, z czym się zmagacie, żebyście Nigdy nie utracili wiary w lepsze jutro, także na tą końcówkę świąt i na, na cały nowy rok życzę Wam wszystkiego najlepszego. A teraz przejdźmy do, do krótkiego podsumowania tego roku na łamach mojego kanału, na którym znalazło się około sto piętnaście wywiadów, które przeprowadziłem tak na luźno, a przede wszystkim na dziesięciu galach, w tym pięć gal K S W, jedna gala grapplingowa Let's Play, gala Sport Lab Fight dwa, gala N F N dwa, gala Strife szesnaście oraz Kings Arena jeden. No i tak oprócz tego były jeszcze takie na luźno wywiady podczas innych wydarzeń, czy podczas spotkań po prostu z ekspertami, czy z zawodnikami. Pojawiło się w tym roku na tym kanale również jedenaście odcinków felietonu pod, pod tytułem Rzucam temat, ten jest dwunasty, bonusowy. W tych felietonach pojawiło się między innymi bardzo ciekawy odcinek na temat opinii środowiska Tomasza Narkuna, co dalej z jego karierą. Zapraszam Was serdecznie na, na te odcinki, jeśli ich nie widzieliście. Analiza, dlaczego Khamzat Chimaev pokonał Drikusa Du Plessis oraz dlaczego Michał Materla i Mamed Chalidow nie trafili do U F C. Ponadto pojawiło się również sześć vlogów, w tym kilka z gal K S W, ale chyba najciekawszy był ten z obozu z Dawidem Pepłowskim, który serdecznie Wam polecam. Tam było pokazane, jak trenujemy, jak prowadzi swoje obozy trener Dawid Pepłowski oraz jaka jest jego filozofia trenerska. Pojawił się również jeden, zaledwie jeden felieton pod tytułem Walki na torze, projekt o Formule jeden, który po jednym odcinku porzuciłem, zawiesiłem, można powiedzieć, ponieważ nie wiem, czy w ogóle będzie się dało przekształcić algorytm ze sportów walki pod, pod też po prostu motorsport i czy jest w tym w ogóle sens i, i czy po prostu kiedyś nie otworzę nowego kanału o tej tematyce. Czas pokaże. Pojawił się również jeden film, którego bohaterem był młody zawodnik Karol Kapłon, który opowiadał, dlaczego warto startować na zawodach M M A Polska, a na koniec tego materiału ja komentowałem walkę Karola Kapłona. Jeśli chodzi o kanał w liczbach, to najchętniej oglądaliście wywiad z trenerem Dawidem Pepłowskim właśnie, który przeprowadziłem podczas obozu w X Y Z Fight Academy Bydgoszcz w maju. Obejrzeliście go ponad dwadzieścia siedem tysięcy razy. Na drugim miejscu znalazł się wywiad z Karolem Bedorfem podczas gali K S W sto dwanaście, gdzie to został wprowadzony do Galerii Sław Hall of Fame K S W dwadzieścia tysięcy wyświetleń. Dziękuję za te liczby, za te wyświetlenia. Na trzecim miejscu znalazł się wywiad z Pauliną Klimek po gali Let's Play grapplingowej, gdzie obejrzeliście go ponad siedem tysięcy dwieście razy.
Na, na czwartym miejscu znalazł się Piotr Kuberski, sześć i pół tysiąca wyświetleń. A na piątym miejscu znalazł się wywiad z Wojsławem Rysiewskim po gali w Olsztynie, cztery tysiące siedemset wyświetleń, za co bardzo dziękuję. Najczęstszym gościem na kanale Walki według Filipa był oczywiście jedyny i niepowtarzalny Wojsław Rysiewski. Dyrektor sportowy aż pięciokrotnie pojawiał się na łamach tego kanału, a na drugim miejscu ex aequo znaleźli się Bartek Gładkowicz w liczbie trzech wywiadów, Piotr Kuberski również oraz Michał Michalski. Najmilsi, bardzo Wam dziękuję za cały wspólny rok oglądania M M A, przeżywania tego sportu, emocjonowania się nim, wspólnych rozważań i komentarzy na temat różnych walk, różnych zestawień. Mam nadzieję, że będzie tego więcej. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję i dajcie znać, czego chcielibyście więcej na, na tym kanale, bo tworzycie go przede wszystkim Wy. Ja Wam dostarczam tylko treści z epicentrum wydarzeń, ale to, co chcecie Wy oglądać, no to piszcie. Dziękuję Wam jeszcze raz i do zobaczenia w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Wszystkiego najlepszego dla Was. No i trzymajcie się. Do zobaczenia po drugiej stronie kamery.
Michał! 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 Dawaj, Michał!
Głośniej, chłopaki, no! Kokos! Kokos!
Ja Ci dziękuję i chciałem Ci powiedzieć, że ogólnie e, ja siedzę, śledzę wszystkie te wywiady. E, no ogólnie no, ja tym żyję, bo to całe moje życie, wiadomo, jest klub, to wszystko oglądam i muszę Ci powiedzieć, że dla mnie robisz najlepsze wywiady i bardzo szanuję. I rozwijaj się, trzeba kawkę przelać, wspierać tutaj kolegę Filipa.